Mateusza szybko.
Ale chodnie czy chwila?
Tak?
Na Ciebie, króle prorocy, czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił.
Na Ciebie, króle prorocy,
czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił.
I my czekamy
na Ciebie, Panu,
a skoro przyjdziesz,
na głos
A Ciebie na twarz
Tak ma być.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, na ziemi. Dzielili się na powietrznej muzyce, to będzie dla ciebie.
Yeah, because a lot of people behind me. I don't have space.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała, a pokój na ziemi. Dzisiaj Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli gra. Mury stworzony na zielonym sianie. Chrystus
Na
Chrystus się rodzi. Śpiewają bydlęta, klękają, cuda Bądź pozdrowiony, bądź pozdrowiony, może nieskończony. Sławimy Ciebie, sławimy Ciebie, Boże niezmierzony. Chrystus się rodzi, nas anieli grają,
Oswobodzi, A ty na witają, pasterze śpiewają,
Chrystus się rodzi,
nas
anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają,
cuda, cuda ogłaszają.
To nasz Bóg, dajmy swego Pana, piękności złóżmy Mu. Śpiewaj, aniołowie, pasterze, grajcie Mu. Kłaniajcie
się królowie, niech Bóg
Śpiewajcie aniołowie, pasterze, grajcie Mu. Kłaniajcie się królowie.
Anioł pasterzom mówi, Chrystus się wam narodzi. Nieba narodzi się Bóg, Pan Betlejem. Narodził się Bóg, Pan tego. Się dowiedzieć tego.